Hej, cześć, witajcie, z tej strony XiMi, wasz nowy ulubiony youtuber, a w dzisiejszym odcinku chciałbym poruszyć dwie kwestie. Pierwszy Candy Cat, drugi to będzie mój kanał. Zacznijmy chyba od mojego kanału. Wiecie, przez miesiąc nie było nic, zostałem tak kanonicznie. Pewien youtuber, który tutaj wam wyskakuje, jego miniatureczka i nazwa, bo nie mogę powiedzieć, bo jeszcze mnie wykryje, zamknął mnie w swojej piwnicy i powiedział, że za bycie toksikiem zostałem tam zamknięty za karę. A tak niekanonicznie, to po prostu nie chciało mi się, rozleniwiłem się, ale że jest przedstawienie ocen praktycznie, to hej, zrobię wam daily. Ile? Miesiąc może, do lipca około połowy. Jeszcze sprawa kanału poruszyć sobie drugą, to jest związane z daily, to będzie coś takiego, że te odcinki będą o 18 codziennie, ten będzie też o 18 w poniedziałek. I drugi odcinek będzie w środę. <clears throat> Od środy będą już codziennie odcineczki wlatywać na kanał. Oprócz weekendów, bo weekendy i możliwe, że piątków. Oprócz tych dni, czemu akurat oprócz tych dni? Ponieważ w piątek możliwe, że nie będzie odcinka, ale postaram się, żeby był, a w weekendy będą live'y, ale nie muszą być. Weekendy to są taki dla mnie czas, żeby odpocząć, wymyślić coś co nowego, zrobić jakiś na przykład komentary albo omówienie dokładnie czegoś. Na środę możecie się spodziewać omówienie zapowiedzi, omówienie szczegółowe moje filmu Yaquba mówiącym o Candy Cat, dobrze chyba wymawiam, ale przejdźmy teraz do drugiej sprawy, to Candy Cat. Serwer dla youtuberów kanonicznie. Doszło do wielkiej wojny domowej w administracji Grandcrafta i każdy poszedł w swoją stronę. Dumaj chyba nawet, nie wiem, Dumajem co się stało, to nie wiem, wielka pustka. Znak zapytania, tutaj macie wklejone, co się stało z Dumajem, sam nie wiem. Dawid zaczął rozwijać swój serwer i planuje zrobić ekspansję na cały serwer Minecraftowy pod wszystkie, a Jakub powiedział: siema, ja biorę na siebie Grandcrafta i przewracam go, przemalowuję i robię nowy swój. A niekanonicznie, tak na serio, to po prostu Grandcraft się rozpadł. Nie będzie kolejnych edycji, Dawid aktualnie się zajmuje swoją minifirmą, a Jakub jako osoba, która jest fest zaufana i wiem o tym, że ona kurna ma być, nie wiem, ma być prawo najlepszym youtuberem na świecie, która wierzy na ziemię, na swoje brzmienie założenia swojego serwera. Ja jestem na Discordzie ich i osoby wszystkie, które chcą być na serwerze i chcą być jako youtuberem mniejszym, tylko proszę takich wchodź, nie wchodź jakieś randomy, ładnie proszę. Taka prośba ode mnie, nie wchodźcie. <clears throat> Również w opisie będziecie mieli film mniejszym, tylko proszę takich wchodź, nie wchodź jakieś randomy, ładnie proszę. Taka prośba ode mnie, nie wchodźcie. <clears throat> Również w opisie będziecie mieli filmik do... No chyba, że nie będą dać linka, to wtedy nie dam, ale na pewno w opisie macie link do filmu, który będę omawiał szczegółowo w środę. Start serwera jest pod koniec czerwca, chyba 28, dobrze pamiętam, ale będzie 30 osób, graczy. Osobiście ja będę grał pewnie tam dużo, w szczególności dużo, dużo kopał. Kto mnie zna na serwerach, to wie, że ja bardzo dużo kopię serwera, bardzo. No. A do tego czasu będziemy grać sobie na 1.18, 17 i grać sobie będziemy na tym save'ie. No, coś jeszcze chyba miałem powiedzieć, jak dobrze przychodzi mi do głowy, to chyba nic. Oprócz tego, że... Nie, nic. A, właśnie jeszcze sprawa Skyblocka. Skyblock na razie zawieszony, na czas nieokreślony, nie wiadomo na jaki. A, jeszcze Candy Cat. Czyli będzie jest taka sprawa, że on będzie na 1.15. Trochę nie rozumiem czemu, jak możemy użyć 1.18, byłoby tematycznie, ale pewnie dlatego, że to są wyspy z Kreatowej Masakry sezonu trzeciego. <clears throat> Więc no, chyba wszystko, co miałem powiedzieć, powiedziałem. Teraz muszę to zmontować i będzie w poniedziałek o 15 lub 18 filmik wrzucony, więc gadał z wami XiMi, trzymajcie się, no i cześć.